Zapiski z EmiGrecji. Drugie pokolenie. Emigracja to temat rzeka. Tysiące przeróżnych doświadczeń. Ciekawe, wesołe, nieraz przerażające i wręcz nieprawdopodobne historie. Ludzi można podzielić z całym szacunkiem do koloru skóry na białych, żółtych i czarnych, na kobiety i mężczyzn, na słabych i silnych, czy też zdrowych i chorowitych. Można by tutaj dodać nieskończoną liczbę mądrych lub mniej mądrych podziałów między ludźmi. Ustosunkujmy się do jednego z nich, mianowicie do podziału na ludzi, którzy żyli na emigracji i na tych, którzy ze swojego rodzinnego kraju, prócz celów turystycznych lub służbowych, nigdy nie wyjeżdżali. Polacy, jak wiadomo, należą do narodów, które emigrują stosunkowo łatwo. Dlaczego tak jest? Co powodowało, że Polacy są lub przynajmniej byli tak niezwykle ruchliwi? Odpowiedź można znaleźć po pierwsze w powikłanej historii naszego narodu. Po drugie, jak większość migracji na świecie, tak i nasza rodzima miała dotychczas charakter ekonomiczny. Może jakiś niewielki odsetek wyjeżdżających z kraju emigrowało ze względów politycznych, ale częściej się na nie powoływano, niż były one prawdziwą przyczyną opuszczania kraju. Polaka na emigracji można znaleźć wszędzie, jak ziemia długa i szeroka. Globtroterzy, którzy podróżują po świecie całym, nie tylko przetartymi turystycznymi szlakami, ten fakt potwierdzają. Mnie ze zrozumiałych względów najbardziej interesuje emigracja Polaków do Grecji. Mieszkam w tym kraju prawie ćwierć wieku przez zasiedzenie i czuję się jakby upoważniona. Polacy łatwość podróżowania, szczególnie konsumpcyjnego podróżowania zwanego turystyką, osiągali powoli. Niech będę tego przykładem. Dawno, dawno temu, gdy byłam młodą dziewczyną, mieszkałam w komunistycznej Polsce, która była na etapie wielkich zmian ustrojowo-politycznych. Nie byłam osobą nieszczęśliwą, bo jako przeciętna obywatelka tego kraju kontaktów z tak zwanym bogatym Zachodem nie miałam. A czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, jak mówi trafnie ludowe powiedzenie. Jako czynna młodociana sportsmenka miałam za to okazję odwiedzić takie kraje, które dziś już na mapie nie istnieją, a mianowicie Czechosłowację czy Niemiecką Republikę Demokratyczną. Wyrobiono mi wtedy paszport z powodu zawodów pływackich, w których uczestniczyłam, ale w domu go już trzymać nie mogłam. Moja chrzestna matka za ocean zwiała przebrzydłe dolary zarabiać, co skrzętnie odnotowano w mojej teczuszce urzędu paszportowego i automatycznie wykluczało moje staranie się o wizę do krajów zachodnich.
Kilka lat później, już jako studentka, udałam się na wycieczkę na Ukrainę. Dorabiałam sobie, pilotując grupę polskich turystów, jak mi się wtedy wydawało. Język rosyjski wtedy dobrze znałam, dzięki lektoratowi na studiach prowadzonym przez skutecznie nas zastraszającą utratą roku w wyniku niezaliczonego przedmiotu znienawidzoną Rosjankę z Moskwy. Podeszłam do tematu mojej pierwszej wycieczki w charakterze pilota bardzo odpowiedzialnie. Świetnie przygotowałam się merytorycznie. Trud i poświęcony czas na wyszukiwanie dostępnych wtedy ciekawostek na temat Ukrainy okazał się zupełnie bezcelowy, a wiedza wykuta wtedy na temat bardzo interesującej skądinąd historii tego kraju okazała się całkowicie zbędna. Nikogo z uczestników rzeczonej wyprawy nie interesowała. Natomiast ja nauczyłam się od moich pierwszych turystów bardzo wiele. Trafiłam na grupę sprawnych, doświadczonych turystów handlarzy, którzy potrafili się poruszać jak ryba w wodzie w krajach byłego Układu Warszawskiego. Spotkanie z nimi było dla mnie intensywnym seminarium w pigułce na tematy ekonomiczne, społeczne i psychologiczne. W ciągu 2 tygodni zrozumiałam w praktyce znaczenie zwrotów wolny rynek, ryzyko handlowe, odpowiednie znajomości. Zrozumiałam też, jak niezwykle istotny w życiu jest wybór, z kim się pije wódkę i komu tę wódkę postawić. Uczestnikami wycieczki byli ludzie wyspecjalizowani w drobnym handlu międzynarodowym. Za kilka sprzedanych wtedy par majtek z angielskimi nazwami dni tygodnia i dżinsy z Peweksu przywiozłam do Polski 2 złote pierścionki. Oczywiście sprzedali wszystko za mnie moi nauczyciele, handlarze, turyści, gdyż ja nie potrafiłam handlować, ale za to trafnie wybrałam, z kim się napić. Pan Miecio, z którym zawarłam poprzedniego wieczoru stosunki koleżeńskie przy pomocy dużej butelki wódki Stolicznaja, znał się na rzeczy i wyciągnął niewyobrażalną dla mnie cenę w rublach za rzeczone majtki. Nie potrafił za to zrozumieć, dlaczego ja tak się cieszę z 2 zagubionych złotych pierścionków, podczas gdy on wyjazd, z którego nie przywiózł do kraju przynajmniej 2 solidnych diamentów, uważał za nieopłacalny. Na zachód po raz pierwszy udałam się po zjednoczeniu Berlina. Byłam już młodą mężatką i mówiąc szczerze, większe wrażenie zrobił na mnie pełen kolorowych produktów chemicznych dyskontowy supermarket Aldi niż Brama Brandenburska. Nie zauważyłam piękna tego miasta, bo jakże tu oglądać zabytki z 14-calowym kolorowym telewizorem pod pachą, którego zakup był celem nadrzędnym tej wyprawy. Do dziś mnie boli kręgosłup, jak tylko włączam telewizor. Tachałam go przez pół Berlina, bo na taksówkę już mi wtedy cudownych zachodnich marek nie wystarczyło.
Pierwszym krajem, który odwiedziłam turystycznie, pomijając wypady do kurortów krajów socjalistycznych, była Grecja. Nie miałam wtedy pojęcia, że zamieszkam w niej na stałe za lat kilka. Byłam oczarowana palmami, cytrynami na drzewach, upajałam się klimatem, zwiedzałam, wdychałam, absorbowałam tę Grecję na wszelkie sposoby. Najważniejsze było jednak dla mnie, jako zodiakalnej ryby kochającej od dziecka morza, oceany, rzeki, jeziora, strumyczki, ba, kałuże nawet, możliwość codziennej kąpieli w czystym i ciepłym morzu. W latach 80. i trochę później, mniej więcej wtedy, gdy ja przeszczęśliwa pluskałam się w Morzu Egejskim i przemierzałam kraj Homera jako turystka, docierali do Grecji pierwsi Polacy emigranci. Traktowali wtedy ten kraj jako tranzyt, kraj przerzutowy, do którego można było dostać się bez wizy. Pojawili się w Grecji zazwyczaj młodzi, często wykształceni, z wizją przeniesienia się do uważanych za Eldorado krajów na drugiej półkuli. Szczególnie atrakcyjne były dla nich Stany Zjednoczone i Kanada. Wykształcenie zdobyte w socjalistycznej ojczyźnie miało być atutem w kraju docelowym i ułatwić start za oceanem. Głównym powodem opuszczenia przez młodych ludzi kraju była chęć przeniesienia się do krajów zachodnich i po prostu lepszy standard życia, który automatycznie zapewniały silniejsze gospodarki zachodnie. Ucieczka od kartek i marazmu. Pierwsi emigranci z zapyziałej wtedy Polski docierali do Grecji między innymi z wycieczkami Orbisu. Inni testowali wytrzymałość polskiego przemysłu motoryzacyjnego, docierając tu lądowo, zajechanym na śmierć maluchami chłodzonymi na powietrze. Co te polskie maluchy i ich właściciele przeżyli w tych bałkańskich klimatach? Ile razy trzeba było w tej niekończącej się podróży przystawać, bo spod maski polskiego cudu motoryzacyjnego dymiło jak z czeluści piekielnych. Nieliczni szczęśliwcy przybywali tu lotem, czy też wykorzystując stosunkowo wygodne połączenie promowe z Włoch. Co do polskiej emigracji z okresu lat 80. celowo do Grecji z zamiarem pozostania tutaj na stałe, to z tego co mi wiadomo nie był to wysoki odsetek wśród przyjeżdżających. Kraj ten do potentatów gospodarczych czy socjalnych nigdy przecież nie należał. Na Grekach ci przybywający Polacy zrobili mocne wrażenie, jako pierwsi emigranci pojawiający się w ich kraju. Ale to już inna opowieść. Lata 90. i następna fala emigracyjna z wolnej już wtedy Polski, z której wyjechało wtedy tysiące ludzi zazwyczaj do krajów europejskich. Wyjazdy za ocean były już coraz rzadsze. Grecja miała taką swoją falę emigracyjną z Polski w owym czasie. Różną od tej poprzedniej, już bez wizji Ameryki i stałej zmiany w życiu. To raczej czasowe wypady na zarobek, przy zbiorze pomarańczy, w budowlance czy w charakterze pomocy domowej.
Grecja na fali koniunktury budowlanej, pompowanej kredytami z Unii Europejskiej, rozwijała się na potęgę. Do tej pory słyszę opinię z ust Polaków: myśmy im tę Grecję wtedy budowali. Zapotrzebowanie w greckiej budowlance powodowało, że przyjeżdżali tu najczęściej mężczyźni. Panie z czasem dojeżdżały do swoich mężów, narzeczonych. Co odważniejsze, ruszały same, by jak wiele innych Polek pomagać w greckich domach w charakterze opiekunek starszych osób, dzieci, czy też jako szeroko rozumiana pomoc domowa. Oczywiście część Polaków znalazła pracę w innych zawodach, a część przedsiębiorczych rodaków założyła własną działalność gospodarczą. Wszyscy przybywający do Grecji ówcześni emigranci posiadali pewne wspólne cechy. Nikt nie znał języka Homera, prawie nikt nie miał pieniędzy, a wybitnie nieliczni posiadali tak zwaną zieloną kartę zapewniającą im legalny pobyt i pracę w Grecji. Niewielu przybyszów z Polski znało angielski. Zresztą nie były to czasy, w których znajomość angielskiego rozwiązywała problem komunikacji, zwłaszcza na greckiej prowincji. Z francuskim i niemieckim było tylko gorzej. W efekcie dziesiątki tysięcy Polaków przewinęło się przez kraj oliwy i słońca podczas mojego w nim pobytu i wcześniej. Niektórzy z nich, metodycznie pracując, odłożyli na wymarzony dom na Podkarpaciu, inni kupili mieszkanie lub odłożyli na planowany biznes w Polsce. Jeszcze inni nauczyli się życia na emigracji i zdecydowali się na jej kontynuację w atrakcyjniejszych ekonomicznie krajach. Tendencja ta nasiliła się, gdy w Grecji zaczęła kończyć się sztuczna koniunktura i oficjalnie zaczął się kryzys. Nie zamierzam tu politykować. Poza tym historyjki z mediów o kreatywnej księgowości Greków, dodatkach do pensji za mycie rąk, dojazd do pracy, emeryturach przyznawanych w wieku lat 40, czy też o stadach kóz przepędzanych z jednej strony wyspy na drugą w celu uzyskania kredytów unijnych. Znamy je prawie wszyscy. A dzień dzisiejszy? Jaka jest polska emigracja w Grecji? Kto tu mieszka i z jakiego powodu? Na pewno mieszkają ci, którzy zostali z tych pierwszych emigracji i przetrwali dziesięcioletni kryzys. Mieszkają tu też niektóre dzieci tych pierwszych emigrantów. Zostali w tym kraju wszyscy, którzy mają dobrą pracę, rozkręcili własny biznes, posiadają greckiego męża czy żonę i założyli tutaj dom. Niektórzy Polacy zostali tu z miłości do klimatu i różnorodności Grecji, a dla wielu priorytetowe znaczenie ma przywiązanie do greckiego stylu życia, innego, magicznego, wciągającego. Wiele mówi o przyjaznym klimacie, Tyle stara emigracja. Co do młodszych stażem emigrantów, tych, którzy przyjechali lub przyjeżdżają do Grecji w ostatnich latach, trudno wysunąć wnioski, ponieważ to proces dynamiczny. Przyjeżdżają tu niespokojne dusze do pracy sezonowej w turystyce, czy też w korporacjach związanych z obsługą klientów, następnie coś ich w tym kraju urzeka i postanawiają zostać na dłużej. Przedsiębiorcy różnej maści, związki mieszane. Miłość posiada wielką siłę napędową. Zazwyczaj polskie kobiety ulegają czarowi greckich brunetów. Młode Polki mieszkające w Grecji są niezwykle aktywne w grupach internetowych, promują się zawodowo, wszędzie ich pełno. Dopływ świeżej polskiej krwi zmienia tę naszą grecką emigracyjną rzeczywistość. Ogromna ilość Polaków zna i docenia niekapryśne greckie lato. Wiele osób jest wakacyjnymi fanami Grecji. Świadczą o tym liczne i prężne grupy na Facebooku. Mam kolegę, który przyjeżdża na Kretę od 20 lat. Wszyscy, którzy go znają, nie zadają mu nigdy pytania, gdzie jedzie na wakacje, bo sprawa jest jasna. Kreta. Znam podobnych fanów mojej wyspy, czy też Peloponezu. To tacy wakacyjni półemigranci, którzy odgrażają się, że na emeryturze to już przynajmniej pół roku będą mieszkać w Grecji. Za sprawą turystycznych pobytów na wyspach i lądzie stałym, czy dzięki wycieczkom objazdowym Polacy Grecję znają i z pasją penetrują. A kraj jest do tego idealny, przebogaty, magiczny, niezmiennie zaskakujący. Jednak to, co dla mnie bogatej stażem emigranckim jest niezmiernie ważne, to, co napawa mnie radością i dumą, czyni mnie szczęśliwą i spokojną, to status naszych dzieci. Wychowane na emigracji, czy też przyjeżdżające z Polski, w niczym nie przypominają nas, wcześniejszych emigrantów z lat 80. i 90. ubiegłego wieku. Polscy przybysze są pewni siebie, znają języki i są zorientowani w świecie. Mają sznyt i obycie. Nie prześladują ich kompleksy i, co tu dużo mówić, poczucie pewnej niższości spowodowane komunistycznym zahukaniem ich poprzedników. To tylko jedno pokolenie. Jakże się cieszę.